15 kobiet trafiło do szpitala po wstrzyknięciu właśnie teoretycznie toksyny botulinowej, która była sprowadzona z krajów azjatyckich, a okazało się, że w fiolce po zbadaniu po prostu tego, co tam było wstrzyknięte, była żelatyna wołowa.
Tak, no też wydaje mi się, że jest tutaj spore ryzyko infekcji czy jakichś powikłań, o czym też mówią właśnie badania, ponieważ jednak mimo wszystko jest to przerwanie ciągłości tkanek, już nie wspomnę o upuszczaniu krwi.
Jest już bardzo, bardzo dużo powikłań po tego typu procederach, używania tego typu substancji, nie tylko w Polsce.
Dziura w głowie to już w ogóle jest po prostu, ja nie wiem, to jest ryzyko w ogóle uszkodzenia struktur, no przecież...
Witajcie kochani w kolejnym odcinku podcastu Piękno pod prąd. Tak naprawdę dzisiaj mamy dla Was chyba taki trochę, ciężko to nazwać, szokujący, trochę śmieszny, <laughs> tak nie do końca śmieszny, bo o rzeczach, których będziemy mówić, nie są śmieszne, chociaż tak też mogłoby się wydawać.
No nie.
Chcemy dzisiaj w tych absurdach, tak zwanej serii, odcinek serii absurdy estetyki, czyli kiedy uciekać z fotela, powiem Wam dzisiaj o dwóch rzeczach. Nie wiem, czy Was do końca zszokują, czy też nie zszokują, może macie o tym pojęcie, a jeżeli nie, to chciałybyśmy, żebyście mieli tego świadomość i zobaczyli, co ewentualnie się dzieje, co się może wydarzyć po pewnych sprawach. Na początek zapraszam Was do obejrzenia krótkiego filmiku, na którym zobaczycie pewien zabieg, a zaraz sobie o nim porozmawiamy. No i jak? Jak po obejrzeniu filmiku? Jakie macie odczucia?
Ja pierwszy raz jak widziałam ten filmik, to ja byłam w szoku. Stwierdziłam, że dobra, no mogę się domyśleć, o co chodzi. Gdzieś tam, no nie wiem, pewne rzeczy się przewinęły przez tyle lat studiów, pracy, jakichś doświadczeń innych ludzi, ale po zagłębieniu się w tę kwestię, w ogóle w nazwę tej procedury, to człowiek otwiera szeroko oczy. I to jest dostępne, można sobie oczywiście samemu znaleźć temat, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, jest wiele również takich zabiegów w Polsce.
Jakbyście nie wiedzieli, co to jest, to ja wam powiem, to jest hijama. Cokolwiek to oznacza, <laughs> cokolwiek to jest, to znalazłyśmy, że dokładnie ta procedura tak się nazywa.
I rzekomo właśnie zrobienie nacięcia na środku czoła, to nacięcie teoretycznie jest robione z tego, co wyczytałyśmy i sprawdziłyśmy, jakąś bańką próżniową, która rozcina nam skórę i jak widzieliście pięknie na filmiku, tryska nam krew. Ma to teoretycznie na celu poprawę urody, poprawę krążenia, likwidację bólu głowy i co tam jeszcze tam było, że detoksytację jakąś organizmu.
W ogóle tak. Tak. Wsparcie układu limfatycznego, właśnie detoksykację poprzez upuszczenie krwi.
Teoretycznie jak sobie wpisujesz nazwę hijama, co to jest, no to polega to właśnie na upuszczaniu tej krwi, która ma na celu poprawę krążenia, zwiększyć przepływ krwi, rozszerzyć naczynia krwionośne. Nie do końca rozumiem, w jaki sposób ona ma rozszerzyć, ale tak to ma niby zadziałać i właśnie wyregulować ten przepływ, że teoretycznie jest lekka detoksytacja, głównie ma to pomagać niesamowicie w bólach migrenowych, nawet w bólach głowy, no i służyć urodzie, czyli jak domniemam odmłodzeniu.
Pewnie przez ten detoks. <laughs>
<laughs> Chyba tak. Generalnie oczywiście nie ma absolutnie żadnych na to dowodów naukowych, żadnego poparcia jakimiś badaniami. Z tego, co gdzieś tam tylko wynalazłam, to najczęściej badacze, którzy gdzieś tam sprawdzali tą świetną procedurę, twierdzą, że jeżeli ktoś widzi poprawę po tego typu działaniach, to z reguły jest to po prostu podświadomość <laughs> i nasza psychika.
Tak, no też wydaje mi się, że jest tutaj spore ryzyko infekcji czy jakichś powikłań, o czym też mówią właśnie badania, ponieważ jednak mimo wszystko jest to przerwanie ciągłości tkanek, już nie wspomnę o upuszczaniu krwi, bo oczywiście, że sama procedura upuszczania krwi, tak powiedzmy mówiąc prosto, jest stosowana, bo jeżeli są osoby, które mają problem z krążeniem, wysoki poziom hemoglobiny, no to jest ryzyko zatorowości jakiejś, to jak najbardziej.
Tak, oczywiście i to nie jest rzadka procedura, tylko taka procedura jest oczywiście przeprowadzana. Ja bardzo często to spotykam w szpitalu, mimo nawet nie miałam tego świadomości, dopóki nie zaczęłam przebywać, bo to na internie się robi.
No,
Generalnie to wcale nie jest tak rzadka procedura, bo są osoby, które tego potrzebują, ale zgłaszają się wtedy specjalnym skierowaniem do szpitala. Jest to robione oczywiście w warunkach szpitalnych i nie przez dziurę w głowie, nie?
tak.
Oczywiście.
No ja jak też przeglądałam sobie internet, jak już doszłyśmy do tego w ogóle, co to jest za zabieg, jaka jest nazwa tego zabiegu, to Wbrew pozorom sporo jest miejsc i sporo jest różnych takich pokrewnych procedur, które właśnie taką nazwę mają, czyli hijama. W Polsce możemy znaleźć po prostu takie specjalistyczne stawianie baniek. Również specjalistyczne, znaczy to nie wiem, czy to są specjalistyczne bańki, czy można tak powiedzieć. No nie są to takie bańki, jak się stosuje w leczeniu bańką próżniową, tylko tam są właśnie te elementy, które przycinają skórę. I może wrzucimy tutaj to zdjęcie. To też wygląda drastycznie.
Tak, też możecie zobaczyć.
Ja, że tak powiem, używam baniek w swojej pracy w celach regeneracji i tak dalej. Natomiast to, co widziałam w internecie, no to byłam w szoku. No pełno krwi w bańce próżniowej jest mega niehigieniczne moim zdaniem. Już nie wspomnę o tym, że jest ogromne ryzyko zakażenia, no bo upuszczanie krwi, w ogóle taka inwazyjna procedura powinna być robiona w miejscach takich jak szpital, czy jakieś przychodnie, poradnie, gdzie jest...
Bezapelacyjnie. I jeszcze raz powtórzę, na pewno nie przez dziurę w głowie oczywiście.
Tak, to jest to już w ogóle. Ale nawet to dziura w głowie to już w ogóle jest po prostu, ja nie wiem, to jest ryzyko w ogóle uszkodzenia struktur, no przecież
Bezapelacyjnie. Generalnie, podsumowując ten wątek, myślę, że tu nie trzeba dodawać więcej komentarza, bo sami <laughs> możecie sobie dopowiedzieć i zweryfikować, czy taka procedura, chcielibyście się poddać tego typu procedurze, obojętnie co ona by miała nieść za sobą, jak duże korzyści. Jeżeli generalnie macie problemy z bólem głowy, to proponuję jednak nie robić sobie dziury w głowie, <laughs> tylko udać się do lekarza, zdiagnozować, dlaczego są te bóle i z bólem głowy też można sobie w wiele różnych sposobów radzić. A w procedurach odmładzających myślę, że są zdecydowanie <laughs> dużo fajniejsze procedury niż robienie sobie dziury w głowie z tryskającą krwią. Chyba że uważacie inaczej, koniecznie dajcie znać w komentarzu.
tak. No chyba, że jest ktoś, kto na przykład korzystał z takiej metody, chociaż nie wiem, czy może w Polsce, akurat z dziurą w głowie nie znalazłam w Polsce oferty, znalazłam z tymi bańkami i nawet były oferty, że takie rzeczy są wykonywane w domu u osoby zainteresowanej, więc
Także jakby ktoś chciał zamówić do domu, to Ania poda kontakt, nie?
<laughs> tak.
<laughs> Jakbyście potrzebowali.
Więc jeżeli ktoś korzystał, to też bardzo prosimy, żeby się podzielić, bo być może, że nie mamy takich informacji głębokich i że działa to fenomenalnie na przykład.
No, myślę, że tu możemy podać.
Nie poddałabyś się.
<laughs> Raczej chyba nie. Druga rzecz, którą chcemy wam dzisiaj powiedzieć właśnie z takich absurdów i rzeczy, jak to my nazywamy, kiedy trzeba uciekać z fotela, to jest rzecz już taka, jeżeli chodzi o tą dziurę w głowie, no to tak w formie takiej dla was ciekawości i trochę też z uśmiechem, chociaż mówię, no nie do końca się jest z czego śmiać, jeżeli takie procedury są faktycznie gdzieś tam szerzej stosowane.
<laughs>
Ale za to rzecz, o której chcemy powiedzieć jako drugiej w dzisiejszym odcinku, to jest rzecz, która niestety jest stosowana bardzo ostatnio szeroko, na szeroką skalę. I jest to tak zwany, nazwany przez media, przez służby, które to ścigają, tak zwany cheap botox.
No.
Czyli botoks, który jest bardzo, bardzo w niskich cenach wykonywany, niejednokrotnie w różnych miejscach, to już abstrahując, bo nie o tym dzisiaj będziemy mówić, ale botoks, który jest niecertyfikowany, nie ma żadnych atestów w krajach europejskich, a jest z reguły sprowadzany z krajów azjatyckich.
Tak. Czyli kolokwialnie mówiąc, jest to botoks taki robiony na czarno. <laughs> Takie sformułowania gdzieś tam krążą w internecie. No, generalnie jest to botoks, który jest kupowany, no tak jak wspomniałaś, z podejrzanych źródeł, jest często rozcieńczony, rozcieńczany w ogóle nie w takich proporcjach, są inne zupełnie zalecenia niż powiedzmy takie normy, które gdzieś tam obowiązują w całym świecie.
Znaczy tu ciężko jest powiedzieć, w jakich proporcjach można go rozcieńczać, ponieważ jest to w ogóle przywieziony proszek z krajów azjatyckich, gdzie tak naprawdę przeważnie są na nim chińskie tylko oznaczenia, czy jakieś tam japońskie, ja się nie znam na tych językach, więc nie wiem, ale wiem, że jest kilka tych specyfików.
Czy... No ja też nie.
I generalnie bardzo ciężko jest w ogóle powiedzieć o jakiejś procedurze rozcieńczania, bo nie ma co do tego wytycznych. Tak naprawdę nie do końca wiemy, co tam jest, a dokopałam się do różnych artykułów, gdzie wiemy, że tak naprawdę w ogóle w botoksie nie było botoksu na przykład, to już abstrahując.
No tak. No.
Kolejną rzecz, ten sam transport. Jeżeli by to nawet była toksyna botulinowa, która musi być oczywiście, jak wiemy, specjalnie przygotowana, specjalnie oczyszczona, no bo żeby kogoś nie zatruć tak naprawdę, no to też nie wiemy, w jakich warunkach ona w ogóle, nawet gdyby to było to, co powinno być, w jakich warunkach dotarło przez tyle kilometrów, gdzie wiemy, że toksyna botulinowa musi być przechowywana w odpowiedni sposób, w odpowiednich warunkach, w odpowiedniej temperaturze i nie wstrząsana jeszcze na przykład, tak?
Właśnie.
Więc to są szereg rzeczy, które musi być zachowanych, żeby to dobrze funkcjonowało. Jest już bardzo, bardzo dużo powikłań po tego typu procederach, używania tego typu substancji, nie tylko w Polsce, bo to nie jest tylko proceder, że u nas w Polsce, chociaż wiemy, że jest on już na szeroką skalę stosowany, ale również właśnie w krajach i amerykańskich, i europejskich.
Nie, nie. Mhm.
Na przykład tylko z tego roku, przełom grudnia, stycznia, czyli najświeższe informacje, jakie są, ma z Hiszpanii artykuł, gdzie 15 kobiet trafiło do szpitala po wstrzyknięciu właśnie teoretycznie toksyny botulinowej, która była sprowadzona z krajów azjatyckich, a okazało się, że w fiolce po zbadaniu po prostu tego, co tam było wstrzyknięte, była żelatyna wołowa. I ta żelatyna została wstrzyknięta jako właśnie toksyna botulinowa. I 15 osób, to jest ogólnie dostępny artykuł, można sobie go po prostu bez żadnego problemu sprawdzić. To był botoks z Chin, który okazał się właśnie żelatyną wołową. Pokażę Wam tutaj screen na ekranie, żebyście sobie mogli do tego artykułu dotrzeć.
Nawet u nas też w ostatnim czasie sporo było informacji na temat właśnie na przykład długo utrzymujących się grudek po podaniu toksyny botulinowej, gdzie teoretycznie one moment się wchłaniają, tak? No ja rozumiem, że można źle podać, można zostać źle nauczonym podawania toksyny, no właśnie na przykład przez osoby, które, nie wiem, zaczęły robić i nagle różne procedury sobie same wprowadzają, testują, więc po prostu coraz więcej właśnie było tych informacji, nawet chyba w jakiejś telewizji śniadaniowej też była informacja, że jakaś pacjentka się zgłosiła właśnie z takim powikłaniem, właśnie poprzez wykonanie niecertyfikowanego produktu, no i nieoczyszczonego właśnie.
Dokładnie. Ponadto, jeżeli już jesteśmy w naszym kraju, też teraz świeża informacja. W tym roku studenci Politechniki Poznańskiej przygotowali razem z GIF, przygotowali taki program wyszukujący nielegalne leki, nie tylko jeżeli, bo tu akurat mówimy dzisiaj o toksynie botulinowej, bo ona też jest lekiem, jak wiemy, ale ogólnie nielegalnych leków. I właśnie przy tej okazji powiem Wam ciekawostkę, że poprzez Instagrama czy poprzez media społecznościowe znaleźli bardzo dużo właśnie dystrybucji botoksu, jak to mówią, z krajów Azji Dalekowschodniej. W rezultacie powstała niezwykle wartościowa mapa, a niebanalny wpływ na jej stworzenie miały media społecznościowe. To jest tytuł. Na mapie zaznaczono gabinety, które w sieci społecznościowej polubiły przynajmniej jeden z profili wyznaczonych właśnie przez nich jako dystrybutorów tego typu produktów. Profile te należały do sprzedawców zidentyfikowanych jako dystrybutorzy wybranych środków leczniczych pochodzących z Azji na terenie Polski. Mapa zawiera niebagatela kilkadziesiąt oznaczonych gabinetów, w których zakładam, że albo już jakieś kontrole zostały przeprowadzone, albo jeszcze będą, bo to jest właśnie bardzo, bardzo świeża sprawa.
Ja słyszałam o tych kontrolach, tak.
A tutaj też cytat. Zakładam, że to nie wszystkie gabinety kosmetyczne, które korzystają ze środków przywiezionych z Azji, ale jak widać daje to wgląd. Media społecznościowe w dość szybki sposób pozwalają na identyfikację tego problemu.
Tak, zwłaszcza że ten problem porusza coraz więcej osób w mediach społecznościowych. No też pacjenci są coraz bardziej świadomi i też, nie wiem, mam wrażenie, że jest bardzo dużo tych informacji. Ja osobiście nawet ostatnio się tak zastanawiałam, że jest przesyt tego wszystkiego gdzieś tam, gdzie się wchodzi, tutaj jakieś, <laughs> w cudzysłowie, botoksowe imprezy i tak jakby propagowanie tego wszystkiego na wszystkie możliwe strony, no to w końcu no ktoś się tym zainteresował, i bo to nie jest jakaś mała sprawa, tylko po pierwsze, że to jest sporo osób w to zaangażowanych, po drugie, że jednak to są pieniądze <laughs> duże, nie?
Generalnie mam nadzieję, że wy jako nasi widzowie nie korzystacie z tego typu miejsc, które oferują takie rzeczy, a już na pewno mam nadzieję, że nie korzystacie z imprez typu Botox Party. No bo tego też jest coraz więcej, no bo jeżeli toksynę botulinową możemy sobie kupić na Instagramie, czy też gdziekolwiek w internecie, oczywiście toksynę botulinową w sensie pochodzenia jakiegoś typu z takich krajów właśnie azjatyckich, no na pewno leku, który jest dostępny u nas w kraju, który jest legalnym, dostępnym, certyfikowanym produktem, nie kupicie sobie w internecie, bo taki lek można zamówić tylko od dystrybutora, ewentualnie zakupić w aptece, jeżeli posiada ktoś receptę. Ale ze względu na to, że ta dostępność właśnie tego typu produktów jest bardzo duża, no to oprócz tego, że korzystają z tego różnego rodzaju zabiegowcy, to dodatkowo właśnie korzystają z tego osoby, które w ogóle nie mają pojęcia już kompletnie o tym, co to jest, jak to rozrobić, jak to podać, ale mimo wszystko taki proceder ma miejsce. Spotyka się, nie wiem, 10-15 koleżanek, kolegów, wspólnie robią tak zwane botox party, gdzie oprócz tego, że jest wstrzykiwany właśnie tego typu specyfik, to te imprezy z reguły są z jakąś od razu, jak to się widzi po prostu, na dodatek jest to pokazywane w mediach, z lampką szampana, gdzie no picie alkoholu i robienie tego typu zabiegów, no to trochę zastanówmy się, czy to na pewno ma sens i czy to w ogóle wszystko idzie w dobrą stronę.
Tak.
Bo nie mówiąc o higienie, o jakiejś aseptyce przy tego typu zabiegach na imprezie z Prosecco, no to jeszcze...
Tak, ale no też mamy pewne zalecenia po zabiegach z użyciem toksyny botulinowej, jednak trzeba przez może nie jakiś bardzo długi czas, ale jednak uważać, tak? No nie będziemy też...
Ale nie wiemy, czy mamy takie same zalecenia po zużyciu żelatyny wołowej.
No tak, to też prawda. <laughs>
<laughs> Więc tutaj może to być troszeczkę inaczej.
Tak, prawda jest też taka, że ja w ogóle, tak sobie przypomniałam teraz, miałam kiedyś taką pacjentkę, ona mieszka na co dzień w Niemczech i mówiła mi, że jej koleżanka kupowała botoks i sobie robiła sama. Bo filmiki, zresztą wysyłałyśmy sobie ostatnio filmiki jak full face, wszystko jak to się odbywa, teraz wszystko praktycznie można sobie tam przystrzyknąć.
Tak.
I ona sobie z takiego instagramowego, nie wiem, tutoriala skorzystała. Tylko że no, miała potem oczywiście problemy na zasadzie, no jak ktoś nie wie, jak wygląda układ mięśniowy twarzy albo nie umie sobie rozpoznać, bo nie każdy z nas ma identyczną mimikę i identycznie ułożone te mięśnie, trzeba sobie to jednak sprawdzić. Natomiast ona po prostu zrobiła sobie tak, jak ma być na filmie. <laughs> I nie bała się, więc tym bardziej, jeżeli się idzie na przykład do osoby jakiejś zaufanej na botox party, no to
No bywa różnie. Też myślę, że pozostawimy to już do waszej oceny i każdy oczywiście z nas ma swój rozum, każdy wie, co wybrać, co dla niego dobre. Czy właśnie chce zaoszczędzić, nie wiem, 50, 100 zł, 200 zł, nie wiem, ile to można zaoszczędzić na tego typu procederze, bo uważam, że w chwili obecnej te zabiegi ogólnie medycyny estetycznej naprawdę nie są jakieś tak drogie, żeby korzystać z tego typu procederu.
nie wiem też ile to.
Ale jeżeli ktoś uważa, że można zaoszczędzić, no to okej. Generalnie na zdrowiu pamiętajcie, że nigdy się nie zaoszczędzi. Wkleję wam, widzieliście też screeny, możecie sobie sami posprawdzać artykuł, ile osób znalazło się w szpitalu ostatnimi czasy, ile osób, nie mówiąc o tym, miało po prostu jeszcze mniejsze powikłania po tego typu procederach. Albo używania właśnie toksyny z niewiadomych źródeł, tak naprawdę mówię, do końca nie wiecie, co tam w środku jest, albo po prostu właśnie po tego typu imprezach, jakim jest właśnie Botox Party, czyli mamy cheap botox czy botox party. To są dwa słowa, których ja osobiście uważam, że proponowałabym raczej unikać. Nawet toksyna botulinowa jest bardzo taka specyficzna, nawet stosując oryginalną, taką dopuszczoną do obrotu toksynę, też naprawdę trzeba o niej bardzo dużo wiedzieć. Jest wiele rzeczy, które przez drobne niedociągnięcia, czy jakieś błędy, czy po prostu niewiedzę mogą zrobić dość, może nie zabić kogoś, bo tutaj bym to nie żelatyna wołowa, która jest gdzieś tam wstrzykiwana, ale mogą powodować różnego rodzaju skutki uboczne i powikłania. Więc Przygotowałyśmy dla Was, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, 10 rzeczy, 10 rzeczy, na które trzeba uważać przy toksynie i które 10 błędów, które można popełnić przy podaniu toksyny botulinowej, na które Wy jako zabiegowcy powinniście zwracać uwagę, a pacjenci oczywiście też weryfikować swoich zabiegowców i wiedzieć, co oni robią, jakimi produktami, jak pracują i czy faktycznie mają do tego stosowne umiejętności i uprawnienia. Także tym akcentem chyba będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli jesteście zainteresowani, dostaniecie od nas bezpłatnie oczywiście taką PDF z tymi wszystkimi informacjami, o których mówię. 10 rzeczy, na które trzeba uważać i 10 właśnie takich, w sumie 10 błędów, które można popełnić, stosując toksynę botulinową.
Tak.
Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli jesteście zainteresowani, udostępnijcie nas na Instagramie na przykład swoim, oznaczcie nas, a za to od nas dostaniecie prezent. Tak. Dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy.